Młoda para przeprowadziła się do nowego domu. Następnego ranka podczas śniadania młoda kobieta zauważyła swoją sąsiadkę wieszającą pranie na zewnątrz. To pranie nie jest zbyt czyste. Nie umie go dobrze wyprać? Być może potrzebuje lepszego proszku do prania? Jej mąż spojrzał tylko na nią i milczał. Za każdym razem, gdy sąsiadka wieszała pranie na suszarce, młoda kobieta wypowiadała te same komentarze. Po miesiącu kobieta była zaskoczona, widząc pięknie czyste pranie na sznurze i powiedziała do męża: zobacz, w końcu nauczyła się prawidłowo prać. Zastanawiam się, kto ją tego nauczył. Mąż odpowiedział: nikt. Po prostu rano umyłem nasze okna. Tak to jest właśnie w życiu. To, co widzimy patrząc na innych, zależy od klarowności okna, przez które spoglądamy. Więc nie bądź zbyt szybki w ocenianiu innych, zwłaszcza jeśli twoja perspektywa życia jest zamglona przez złość, zazdrość lub niezrealizowane pragnienia. Twoja ocena nie określa innych, tylko ciebie.